Trochę za daleko chyba poleciałem. O, raczej trzeba tym do tyłu cofnąć. Kurczę. Się rozleciało. Cześć wszystkim. Wymienię sobie dzisiaj w moim Citroenie Xsara Picasso takie gumy stabilizatora czy tuleje przy użyciu takich podstawowych, prostych narzędzi. Ale nie traktujcie tego jako poradnik, bo nie robię tego jakoś super profesjonalnie, co widać zresztą po moich najazdach prowizorycznych. Z takimi najazdami bywa różnie. Jak wyjeżdżałem tutaj na nie, no to byłoby mi to auto zjechało, bo trochę za daleko dojechałem, więc traktujcie to jako ciekawostkę i nie bierzcie ze mnie przykładu. Dobra, jesteśmy od spodu. Tak to wygląda. Ten stabilizator, mamy go tu. Te gumki, które trzeba wymienić, są tam. A śrubę, którą trzeba będzie odkręcić, to jest, zdaje się, ta jedna. No i z drugiej strony. Dobra, tu mamy problem, bo widzicie, obraca się z drugiej strony. A tu troszkę odgiąłem to brechą, taką małą, ale widzę, że bardzo tu ciasno i mi chyba sprężynuje. No nie jest łatwo, nie chcę trochę wyjść, ale próbuję to tam pobijać. I coś tam widzę, że drgnęło czymś takim i młotkiem tu walę w to i powoli się wysuwa. Tu udało mi się tą gumę z drugiej strony już wyciągnąć, przepchać. Przeszła tu, tędy, tu, o. I tu ją mamy.
No to dobra, jedną gumę mamy z głowy. Tylko wiecie co, wydaje mi się, że łatwiej by to miało wyjść, gdyby odkręcić ten tutaj łącznik stabilizatora. Ja go próbowałem odkręcić, ale się zaczęło obracać całe ze śrubą i ten, i co, no i zrezygnowałem z odkręcania tego. Wyciągłem to tak. No i zostało z drugiej strony. Po kilku minutach już coś tam się przesunęło. Myślę, że zaraz powinno wyjść. No i fajnie, jakoś to wyszło. Tutaj mam te stare gumy. O, a to są te nowe. Te nowe takie jakieś bardzo twarde. Mam nadzieję, że jakoś tam się je wciśnie. Dobra, trochę je tu wysmarujemy. Łatwiej to będzie miało wejść. O. Tamte drążki też. Dobra, gumę na drążku. Jedna i druga. Tutaj sobie włożyłem taki profil, żeby rozszerzyć trochę ten uchwyt, a teraz postukam takim drewnianym klocuszkiem i powinno wskoczyć. Jeszcze tu taka mała pomyłka, musiałem tą gumę odwrócić, bo dlatego, że ona nie jest identyczna. Patrzcie, ona tym dłuższym klinem powinna iść do góry, a tym krótszym tu na dół, czyli tak. Tak jak jest teraz. No przynajmniej tak było wcześniej założone. A tu już jedną stronę skręcam, pomogłem sobie takim ściskiem, bo trochę sprężynowało i żeby ta blacha tu doszła i teraz tu od spodu się dokręci. No a tutaj z drugiej strony weszło w miarę normalnie, bez ściskania. No i dobra, mamy to gotowe, wymienione, poskręcane. Tu mam te stare gumy. Myślę, że byłoby dużo lżej to wymienić, gdybym sobie jednak odkręcił te łączniki stabilizatora, bo na pewno by tak to nie sprężynowało i poszłoby to trochę łatwiej. Przynajmniej z wciskaniem i wyciskaniem tych tulejek. No a co, mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Zostawicie łapkę w górę, subskrypcja mile widziana. Pozdrawiam serdecznie, cześć, do następnego.